Siostra Faustyna przez całe życie nosiła w sobie jedno pytanie, o którym rzadko mówiła na głos. Pojawiało się ciągle, podczas modlitwy, w pracy, nawet w chwilach zwykłego zmęczenia. Pytanie o tych ludzi, którzy odchodzą nagle, bez przygotowania, bez słowa, bez chwili na pojednanie. Nie dawało jej spokoju, bo widziała, jak często śmierć przychodzi niespodziewanie, w miejscu, gdzie nikt się jej nie spodziewa. Na ulicy, przy stole, w drodze do domu. Z czasem to pytanie stało się dla niej tak ważne, że zaczęła zanosić je do Boga z coraz większą wytrwałością. Chciała zrozumieć, co dzieje się z duszą, która nie ma okazji poprosić o przebaczenie. Nie prosiła o niezwykłe doświadczenia, nie liczyła na wizję. Chciała jedynie wiedzieć, czy nagła śmierć zamyka człowiekowi drogę, czy może właśnie wtedy dzieje się coś, czego ludzkie oczy nie potrafią zobaczyć. I pewnego dnia odpowiedź zaczęła do niej przychodzić. Nie od razu, nie w jednym momencie, ale krok po kroku, w sposób, którego sama się nie spodziewała. Coraz częściej Faustyna zauważała, że ludzie mają skłonność do patrzenia na śmierć tylko przez pryzmat tego, co da się zobaczyć. Jeśli ktoś zdążył przyjąć sakramenty, wydawało się to im oczywistym znakiem nadziei. Jeśli odchodził nagle, bez możliwości przygotowania, nierzadko zapadała cisza pełna obaw. A jednak im dłużej Faustyna rozmyślała nad tym pytaniem, tym wyraźniej czuła, że takie myślenie nie oddaje w pełni tego, jak działa Bóg. Zaczynała rozumieć, że człowiek często nie widzi najważniejszego, tego, co dzieje się w głębi serca. Bo przecież wiele osób na zewnątrz wygląda na odległych od Boga, a jednak nosi w sobie ukrytą tęsknotę za dobrem, która ujawnia się dopiero wtedy, kiedy wszystko inne przestaje mieć znaczenie. Inni natomiast potrafią zachować pobożne gesty, a mimo to ich wnętrze pozostaje surowe, zamknięte i niezdolne do żalu. I właśnie to niewidoczne napięcie między zewnętrznością a wnętrzem zaczynało być dla Faustyny ważniejsze niż same religijne znaki. Z czasem dostrzegła, że w chwili śmierci nie liczą się już rzeczy, które człowiek może lub nie może zrobić. Nie każdy ma możliwość wypowiedzieć słów skruchy, nie każdy ma siłę, by złożyć błonie do modlitwy. Wielu traci świadomość albo umiera w ułamku sekundy. Wtedy nie gesty są kluczem, ale to, co człowiek przez całe życie nosił w sobie. Pragnienie prawdy, gotowość do przebaczenia, delikatna skłonność ku dobru. To one przetrwają wszystko, co zewnętrzne.
Faustyna zaczęła więc patrzeć na ludzkie życie jak na ciągłe kształtowanie miejsca w sercu, które w chwili śmierci ujawnia swoją prawdę. To odkrycie nie odpowiadało jeszcze na jej główne pytanie, ale wskazywało kierunek. Zrozumiała, że jeśli nagła śmierć cokolwiek odsłania, to właśnie to. Kim człowiek stał się w środku, a nie to, co zdążył lub nie zdążył zrobić na zewnątrz. Kiedy Faustyna coraz lepiej rozumiała, że dla Boga najważniejsze jest serce, zaczęła zastanawiać się nad tym, co dzieje się w tej krótkiej, nieuchwytnej chwili między życiem a śmiercią. Wiedziała, że ludzie często wyobrażają sobie ten moment jako nagłe zamknięcie wszystkiego, koniec świadomości, koniec możliwości decyzji, jakby los człowieka został zatrzaśnięty bez najmniejszego ruchu. A jednak w jej sercu rodziło się przeczucie, że to, co dla oczu wygląda na koniec, w rzeczywistości może być początkiem czegoś, co wymyka się ludzkiemu zrozumieniu. Coraz częściej pojawiało się w niej wrażenie, że w tej krótkiej chwili Bóg działa w sposób zupełnie inny, niż człowiek potrafi to sobie wyobrazić. Nie jako surowy sędzia, lecz jako ktoś, kto podchodzi do człowieka bardzo blisko, bliżej niż kiedykolwiek wcześniej. To nie był obraz wizji ani niezwykłego doświadczenia, raczej cicha pewność, że człowiek nie jest pozostawiony samemu sobie nawet w momencie, w którym wszystko zdaje się wymykać spod kontroli. Z czasem Faustyna zaczęła rozumieć, że śmierć, nawet ta nagła i niespodziewana, nie musi oznaczać, że człowiek nie ma już żadnej możliwości odpowiedzi, że jest w niej ukryty moment, którego nie da się zmierzyć, opisać ani zobaczyć, a jednak jest on realny. Moment, w którym człowiek spotyka się z prawdą o sobie samym w świetle, które nie oskarża, ale budzi sumienie. To nie jest światło, które zmusza, to światło, które pokazuje, kim naprawdę się jest. Faustyna czuła, że ta ostatnia chwila jest tajemnicą, której nie widać z zewnątrz, a jednak decyduje o bardzo wiele. I choć jeszcze nie znała pełnej odpowiedzi, coś w niej mówiło, że nagła śmierć wcale nie musi być równoznaczna z zamknięciem drogi do Boga, bo jeśli istnieje taka chwila, której ludzkie oczy nie dostrzegają, to właśnie tam może dokonać się to, czego człowiek najbardziej potrzebuje. Prawdziwe spotkanie z miłością, która daje możliwość wyboru nawet wtedy, gdy wszystko inne już się skończyło. W rozważaniach Faustyny coraz częściej pojawiał się obraz człowieka, który żył zwyczajnie, bez szczególnej pobożności, ale też bez jawnej złości wobec Boga. Ktoś, kogo mijamy na ulicy, nie znając jego historii.
Pewnego dnia taki człowiek wychodzi z domu jak zawsze, z myślą o pracy, rodzinie, codziennych obowiązkach. Nic nie zapowiada, że jego życie za chwilę się skończy. Z ludzkiej perspektywy wygląda to jak nagła przerwa w biegu dnia. Ktoś pada, ktoś inny woła o pomoc, potem zapada cisza. Ludzie, którzy byli świadkami zdarzenia, widzą tylko to, co zewnętrzne. Wydaje się, że człowiek odchodzi bez przygotowania, bez słowa, bez sakramentów. Faustyna często myślała o takich sytuacjach, bo właśnie w nich najbardziej ścierały się ludzkie lęki. Czy taki człowiek miał jakąkolwiek szansę? Czy jego los został zamknięty w jednej sekundzie? Te pytania nie dawały jej spokoju. Im dłużej jednak nad nimi rozmyślała, tym mocniej czuła, że ten obraz, który widzą ludzkie oczy, to tylko cienka warstwa przykrywająca głębszą rzeczywistość. Że to, co dla świadków wygląda na nagłe zgaśnięcie, w rzeczywistości nie musi być końcem. W jej sercu pojawiała się myśl, że ten człowiek, choć zewnętrznie nie miał czasu na nic, wewnętrznie może stać w momencie, którego nikt z zewnątrz nie dostrzega. Jakby granica między życiem a śmiercią była szersza, niż ludzie przypuszczają. Jakby w tej jednej, niewidocznej sekundzie otwierała się przestrzeń, w której człowiek widzi prawdę o sobie, o Bogu i o swoim życiu w sposób jasny, cichy, a jednocześnie bardzo głęboki. Ta myśl nie była owocem fantazji, ale wewnętrznego przekonania, które coraz bardziej dojrzewało w Faustynie. Tak zaczęła rozumieć, że w przypadku nagłej śmierci nie liczy się to, co widzą inni ludzie, bo oni widzą ciało, czas, okoliczności. A Bóg widzi coś, czego nikt nie jest w stanie zmierzyć. Wewnętrzne poruszenie ostatniej chwili. I choć Faustyna nie znała wszystkich szczegółów tego, co dzieje się w takiej sytuacji, miała coraz większą pewność, że los człowieka nie jest przypieczętowany przez zewnętrzne, nagłe zdarzenie. Decyduje to, co dzieje się między nim a Bogiem, w miejscu, którego nie dostrzeże żaden świadek śmierci.
W swoich rozważaniach Faustyna często wracała do ludzi, którzy życie było ciche i niepozorne, a jednak pełne małych gestów dobroci. Takich, którzy nie byli bohaterami, nie wyróżniali się pobożnością, ale mieli w sobie stałą gotowość, by pomagać innym. Zastanawiała się, jak wygląda ich odejście, gdy śmierć przychodzi nagle, bez wcześniejszego przygotowania. Czy ich dobre czyny mają znaczenie w tej jednej ostatniej chwili, kiedy nie zdążą nic powiedzieć ani zrobić? Im dłużej o tym myślała, tym bardziej przekonywała się, że miłość, którą człowiek nosi w sobie, nie znika w momencie śmierci. Nie jest czymś, co można zgubić, jeśli zabraknie czasu na spowiedź czy modlitwę. Przeciwnie, jest jak ślad, który zostaje głębiej niż wszystkie wypowiedziane słowa. Można żyć bez wielkich deklaracji, ale jeśli serce jest gotowe do poświęcenia, to pozostaje to w człowieku nawet wtedy, gdy wszystko inne nagle się urywa.
Dostrzegała, że w nagłej śmierci takie serce może być bliżej Boga, niż człowiek by przypuszczał. Bo jeśli ktoś przez całe życie niósł w sobie gotowość pomagania, jeśli miał w sobie cierpliwość, cichość czy zdolność do troski o drugiego, to właśnie te niewidoczne postawy stają się najważniejsze w ostatniej chwili. W niej człowiek nie ma czasu na nowe czyny, ale ma to, kim był. A miłość, nawet ta skromna i niepozorna, jest zawsze ruchem w stronę dobra. To odkrycie dawało Faustynie cichą pewność, że dla Boga liczy się coś więcej niż zewnętrzne okoliczności śmierci. Że jeśli człowiek żył miłością, choćby prostą, codzienną, to nagłe odejście nie przekreśla tej drogi. Przeciwnie, to właśnie ona może stać się najjaśniejszym świadectwem w chwili, która dla innych wygląda na tragiczny koniec. Bo dla Boga liczy się to, co człowiek nosił w sercu, a nie to, czego nie zdążył zrobić. W rozważaniach Faustyny pojawiał się też obraz człowieka, którego życie było pełne ran i zagubienia. Kogoś, kto przez długi czas zmagał się ze sobą, z własnym smutkiem, z brakiem nadziei. Ludzie patrzyli na takie osoby z niepokojem, nie wiedząc, co naprawdę dzieje się w ich wnętrzu. A gdy śmierć przychodziła nagle, zwłaszcza w okolicznościach dramatycznych, wielu od razu zakładało najgorsze. O takich ludziach mówiono szeptem, jakby ich los był przesądzony w chwili odejścia. Faustyna nie potrafiła przejść obojętnie obok takich myśli. Im dłużej rozważała temat nagłej śmierci, tym bardziej czuła, że spojrzenie ludzi jest powierzchowne i pełne lęku. Zastanawiała się, czy człowiek, który zmagał się z bólem lub słabością, naprawdę jest w chwili śmierci pozbawiony szansy? I coraz mocniej rosło w niej przekonanie, że Bóg nie ocenia człowieka po samym czynie, zwłaszcza jeśli został on podjęty w chwili głębokiego zamętu, rozpaczy czy zaburzeń, które zaciemniają prawdziwy wybór. Że widzi całe życie, a nie jeden moment. Myśl o tym prowadziła ją do jeszcze głębszego wniosku, że w ostatniej, niewidocznej dla ludzi chwili Bóg dotyka duszy szczególnie delikatnie, że człowiek, którego czyn wydaje się ludziom zamknięciem drogi, może w środku nosić coś zupełnie innego. Skruchę, żal, choćby maleńką iskrę tęsknoty za dobrem, która nie miała jak wyrazić się na zewnątrz. Możliwe, że dopiero w chwili odejścia ta iskra staje się wyraźna i stawia człowieka przed prawdą bez przymusu, ale też bez potępienia.
Faustyna zaczęła więc patrzeć na dramatyczne odejścia nie jak na koniec, ale jak na tajemnicę, w której Bóg widzi głębiej, niż człowiek potrafi zrozumieć. I choć takie przypadki najbardziej budziły ludzkie lęki, ona czuła, że właśnie w nich Bóg okazuje najwięcej miłosierdzia. Bo w tych sytuacjach to, co widać na zewnątrz, najmniej mówi o tym, co dzieje się między duszą a Bogiem w tej ostatniej, najważniejszej chwili.
Czytaj ciepłym, przyjaznym głosem, mów wyraźnie i naturalnie, jakbyś był rozważnym narratorem. Utrzymuj komfortowe tempo, zbliżone do zwykłej rozmowy, ale jednocześnie pozwalające na refleksję. Rób zwięzłe pauzy na końcu zdań i w kluczowych momentach. Brzmiej wiarygodnie i angażująco, jakbyś dzielił się ważną duchową historią. W swoich rozważaniach Faustyna często wracała myślami do dzieci, które umierają niespodziewanie, czasem jeszcze zanim zdążą poznać cokolwiek z tego świata. Ludzie wokół niej nosili w sobie wiele pytań. Co z nimi jest? Czy brak chrztu albo brak możliwości świadomego wyboru stawia je w trudniejszej sytuacji? Te pytania potrafiły budzić w rodzicach głęboki lęk, jakby nagła śmierć dziecka była czymś niepojętym i surowym. Faustyna nie umiała patrzeć na to obojętnie. Chciała zrozumieć tę tajemnicę tak samo jak inne. Z czasem dochodziła do przekonania, że dzieci są dla Boga kimś szczególnym. Ich odejście nie jest oceniane przez pryzmat czynów czy decyzji, których jeszcze nie mogły podjąć. Nie miały czasu zbłądzić, ale też nie miały czasu świadomie wybierać dobra. Ich życie jest jak niedokończona pieśń, którą Bóg zna do końca, nawet jeśli człowiek usłyszał tylko początek. Dlatego Faustyna czuła, że Bóg traktuje te dusze inaczej, z czułością i sprawiedliwością, która nie opiera się na ludzkich kryteriach. W jej sercu rodziła się cicha pewność, że dzieci nie są pozostawione w jakiejś duchowej pustce, że ich nagła śmierć nie jest tragedią w oczach Boga, lecz momentem przyjęcia ich w sposób, którego ludzkie myślenie nie potrafi objąć. Nawet jeśli ludzie nie widzą chrztu, nie widzą modlitw, nie widzą przygotowania, Bóg widzi niewinność, która nie wymaga żadnych dodatkowych znaków. Widzi serce, które nie zna zła i dlatego nie musi przechodzić przez to, co dotyczy dorosłego człowieka. Faustyna zaczynała coraz wyraźniej pojmować, że los takich dzieci jest pełen światła, a ich odejście, choć po ludzku boleśne, nie jest dla Boga tajemnicą ani trudnością. W tej perspektywie nagła śmierć przestawała być dramatem, a stawała się przejściem do miłości, która obejmuje je natychmiast bez żadnych warunków. Ta myśl przynosiła jej spokój i pewność, że takie dusze nie są zagrożone, ale otoczone opieką, której nie da się porównać z niczym na ziemi.
W swoich rozważaniach Faustyna dochodziła także do trudnego tematu. Co dzieje się z człowiekiem, który miał szczególne miejsce w Kościele, a mimo to umiera nagle, bez możliwości spowiedzi? Myślała o ludziach, którzy przez lata pełnili ważne funkcje, o tych, którzy mieli nauczać, prowadzić, towarzyszyć innym na drodze wiary. Ludzie często patrzyli na nich z większymi oczekiwaniami, a gdy ich życie kończyło się nagle, pojawiały się pytania pełne niepokoju. Czy ich odpowiedzialność sprawia, że Bóg rozlicza ich surowiej? Czy brak przygotowania zamyka im drogę? Faustyna długo mierzyła się z tymi myślami. Widziała, jak łatwo ludzie osądzają tych, którzy pełnili odpowiedzialne role. Jeśli upadli, mówiono o nich z zawodem. Jeśli zmarli nagle, pojawiała się obawa, że ich dusza musi ponieść konsekwencje bez żadnej szansy na żal. A jednak wewnętrznie czuła, że Bóg patrzy na nich inaczej, nie przez pryzmat funkcji, ale przez pryzmat człowieka, że On widzi ich słabości, zmęczenie, rozdarcia, których inni nie widzieli, i że również w ich ostatniej chwili działa z tą samą delikatnością jak przy każdej innej duszy. Coraz wyraźniej docierało do niej, że nawet ktoś, kto miał głębokie zobowiązania duchowe, nie jest traktowany wyłącznie według tego, jak sobie z nimi radził. W chwili śmierci Bóg nie pyta o zaszczyty, nie patrzy na dudności, patrzy na serce. Czy w środku pozostała choćby mała przestrzeń pragnienia dobra, które kiedyś człowiek chciał realizować? Nawet jeśli ktoś długo był w oddaleniu, nawet jeśli zagubił się w obowiązkach, ludziach, słabościach, to w tej jednej chwili może pojawić się w nim wewnętrzny odruch, ten najmniejszy, który przed Bogiem ma ogromne znaczenie. Dla Faustyny było to odkrycie ważne, bo pokazywało, że nagła śmierć nie przekreśla nawet tych, którzy ponosili wielką odpowiedzialność. Jeśli człowiek nosił w sobie choćby ślad dobra, Bóg potrafi go dostrzec, nawet jeśli nikt inny nie widział już w nim nic pozytywnego. To dawało jej pewność, że miłosierdzie obejmuje wszystkich, także tych, których życie było pełne napięć, zadań i trudów, a których ostatnia chwila była zbyt krótka, by mogli cokolwiek naprawić.
W miarę jak Faustyna coraz głębiej zastanawiała się nad tajemnicą nagłej śmierci, zaczęła zauważać, że nie da się mówić o jednej drodze czy jednym schemacie.
Myślała o dwóch ludziach, którzy żyli zupełnie inaczej, a jednak obaj odeszli bez przygotowania. Pierwszy był człowiekiem prostym, bez wielkich słów i bez szczególnej religijności. Jego życie było zwyczajne, czasem chaotyczne, czasem trudne, ale w sercu miał jakąś ukrytą pokorę, która objawiała się w sposobie, w jaki odnosił się do innych. Drugi natomiast wyglądał na osobę duchowo uporządkowaną. Dbał o swój wizerunek, o to, jak jest postrzegany, ale w środku miał przekonanie, że sam wystarczy sobie w każdej sprawie. Faustyna rozważała oba te życia, widząc w nich dwa różne podejścia do prawdy o sobie. Zastanawiała się, jak wygląda ich ostatnia chwila. Czy człowiek prosty, który nie miał czasu ani siły, by wypowiedzieć jakiekolwiek słów modlitwy, naprawdę jest pozbawiony szansy? Czy człowiek z porządkiem na zewnątrz, ale zamkniętym sercem, jest bliżej Boga tylko dlatego, że w oczach innych wyglądał pobożnie? Te myśli wracały do niej często, bo pokazywały, jak różna może być droga do tej niewidzialnej chwili, która decyduje o losie człowieka. W jej sercu dojrzewało przekonanie, że w momencie śmierci każdy człowiek zostaje postawiony wobec prawdy o sobie. I że to spotkanie działa różnie. Jeden może otworzyć się choćby na chwilę, pozwolić, by w nim odezwało się pragnienie dobra, nawet jeśli przez lata było ono przygaszone. Drugi, nawet jeśli znał modlitwy i zwyczaje, może pozostać zamknięty, niezdolny do przyjęcia światła, jeśli całe życie budował mur wokół własnego wnętrza. W tej ostatniej chwili nie liczy się więc to, jak człowiek prezentował się na zewnątrz, lecz czy jego serce jest gotowe przyjąć prawdę, która nie przymusza, ale zaprasza. Właśnie w tym zestawieniu Faustyna widziała lekcję dla wszystkich, że nagła śmierć nie uprzywilejowuje ani nie dyskryminuje nikogo. Otwiera przed każdą duszą tę samą przestrzeń, moment spotkania z Bogiem, w którym człowiek może odpowiedzieć sobą, a nie swoją historią czy opinią innych. Dwie różne osoby mogą więc doświadczyć tej samej chwili, ale przeżyć ją zupełnie inaczej, zgodnie z tym, jak ukształtowało się ich wnętrze. I to właśnie to wnętrze, a nie okoliczności śmierci, staje się najważniejszym kryterium w tej tajemnicy.
Kiedy Faustyna zebrała w sercu wszystkie przemyślenia, zaczęła widzieć nagłą śmierć w zupełnie innym świetle niż ludzie wokół niej. Zrozumiała, że dla Boga nie ma sytuacji bez wyjścia, ani takich chwil, w których człowiek zostaje pozostawiony sam. Nawet jeśli śmierć przychodzi niespodziewanie, w ciszy domu, na drodze, w miejscu, które nie ma nic wspólnego z modlitwą, nie oznacza to, że droga duszy jest wtedy zamknięta. W tej jednej niezwykle delikatnej chwili człowiek spotyka się z prawdą o sobie w sposób, który przenika głębiej niż jakiekolwiek słowa czy gesty. Faustyna coraz mocniej czuła, że to spotkanie nie jest surowym sądem. Jest światłem, które pozwala zobaczyć swoje życie bez fałszu, ale też bez potępienia. W tym świetle człowiek nie jest oceniany według tego, co widzieli inni, ani według sytuacji, w których zabrakło mu czasu. Liczy się to, co w nim najprawdziwsze: jego pragnienia, tęsknoty, żal i dobro, które niósł nawet nieświadomie. Każda dusza dostaje możliwość odpowiedzi, tej najgłębszej, której nie da się wymusić ani udawać. Właśnie to uświadomiło jej, że Bóg nie rezygnuje z człowieka aż do samego końca, że nawet w nagłej śmierci jest obecny w sposób, którego ludzkie oko nie zobaczy. Świadkowie widzą zdarzenie. Tylko Bóg widzi serce. I to wystarczy, by człowiek miał szansę otworzyć się na światło, jeśli choćby mała część jego wnętrza była gotowa je przyjąć. Ta myśl stała się dla Faustyny źródłem pokoju, że nawet to, co wydaje się ostatnim i ostatecznym momentem, jest przestrzenią działania miłosierdzia, większego niż ludzkie wyobrażenia. To prowadziło ją do jednego prostego wniosku, że każdy z nas żyje w świecie, w którym nagłość nie jest czymś, czego trzeba się bać, jeśli serce pozostaje choć trochę otwarte. I że właśnie dlatego warto zatrzymać się na chwilę i zapytać samego siebie, co nosi się w środku. Nie ze strachu, ale z troski o własną drogę. Bo kiedy przyjdzie moment, którego nie da się przewidzieć, będziemy stawać nie przed surowością, lecz przed miłosierdziem, która widzi więcej niż potrafimy zrozumieć. A jeśli ta opowieść poruszyła cię choć odrobinę, zatrzymaj ją w pamięci. Napisz w komentarzu, co według ciebie jest najważniejsze w tej ostatniej, niewidocznej chwili. Zostaw polubienie, jeśli chcesz, by więcej osób mogło dotrzeć do tej refleksji. I zasubskrybuj kanał, jeśli takie treści pomagają ci spojrzeć na życie i śmierć z większym spokojem.